Witamy Was.
W audycji Książka na fali opowiadamy o nowościach wydawniczych i o tym, co ciekawego w literaturze. Tu każdy mól książkowy znajdzie coś dla siebie. Daj się ponieść literackiej fali. Zapraszamy na audycję w każdą niedzielę po czternastej w Radiu Fiat.
Witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie audycji Książka na fali. Przy mikrofonie jak zawsze Karolina Kołacz.
Dzień dobry i Agata Olszta.
Dzień dobry również. Karolino, z czym dzisiaj przychodzimy do naszych kochanych słuchaczy?
A z filmami dzisiaj przychodzimy. Nie no, żart.
<laughs> Tego się nie spodziewałam.
Wiem. Przychodzimy dzisiaj jak zawsze z książkami dla was, z nowościami, które was mogą zainteresować. Mamy...
Mamy taką nadzieję.
Tak, mamy taką nadzieję. Mnie zainteresowała na pewno jedna z tych trzech, które mamy.
Domyślam się, która.
A to cię zaskoczę.
O proszę, więc dzisiaj będzie zaskakujące wydanie naszej audycji, to na pewno. No to od czego zaczynamy dzisiaj? Wybierz numerek.
Mm, trzy.
Wybrałaś numerek trzeci, a pod numerem trzecim bardzo ciekawa propozycja. Mówiłaś, że dzisiaj będziemy rozmawiać o filmach i troszeczkę poniekąd miałaś rację, ponieważ na podstawie tej książki możemy obejrzeć wybitną ekranizację.
Serial. Tak.
A zatem, nie przedłużając, mamy dla Was książkę autorstwa Igora Brejdyganta Szadź. Pewnie tytuł wielu słuchaczom już coś niecoś mówi, ponieważ pod tym samym tytułem możemy obejrzeć właśnie serial.
Chyba już są cztery sezony. Ja przyznam się, że nie oglądałam serialu, ale słyszałam różne opinie. Jestem ciekawa właśnie, czy można porównać ten serial do książki.
Ja ostatnio o tym rozmawiałyśmy w audycjach, ale padło pytanie, czy najpierw książka, czy najpierw ek- ekranizacja.
Film albo tak.
Tak, tak. W tym przypadku myślę, że jeżeli obie nie oglądałyśmy wersji ekranowej, to oczywiście opłaca się bardziej zacząć od jednak książki. Ale o czym sama książka traktuje, to się przekonajmy. Osoby, które oglądały serial doskonale wiedzą, ale dla tych niewtajemniczonych, podobnie jak my tym razem, damy taki zarys fabuły, rzecz jasna nie całej, ponieważ resztę musicie odkryć sami. Sławomir Wolski to na pozór idealny mąż i ojciec. W rzeczywistości potwór w ludzkiej skórze. Jego ofiary? Młode i ufne dziewczyny. Jego metoda? Uwodzenie, a potem czysta rozkosz zabijania.
Uuu, ciekawe.
Zanosi się naprawdę ciekawie. Szadź to thriller psychologiczny, w którym Igor Brejdygant mistrzowsko prowadzi czytelnika poprzez labirynt ludzkich obsesji, strachu oraz zemsty.
Tak jak słusznie wspomniałaś, kilka sezonów serialu już wyszło, konkretnie cztery. W serialowej wersji tej książki w dwójkę bohaterów wcielają się Aleksandra Popławska i Maciej Stuhr. Kojarzymy.
Oczywiście. Ja mogę powiedzieć jedynie, co dla mnie, jeśli chodzi o kryminały, bo ja jestem, jeśli chodzi o czytacza, tak,
To na pewno wiecie, że Karolina ma tutaj duże zamiłowanie do takich treści grozy.
tak, kryminały, thrillery to, no i horrory również.
To jej klimat.
Tak, i taki dobry kryminał musi się jednak charakteryzować przede wszystkim według mnie taką dobrze podprowadzoną narracją i taką dynamiczną akcją, ale też nie do końca, bo czasami kryminały dla mnie lepsze są jak tak powoli, wszystko się rozpoczyna, a potem jest takie boom.
Mhm. Też, też akurat się tutaj zgodzę. Dla mnie, ja co prawda nie czytam zbyt wielu kryminałów, ale jeżeli już, to chyba wolę, kiedy fabuła się buduje tak powoli i z każdym kolejnym rozdziałem wychodzą nowe fakty, które po prostu robią taki efekt wow, niż jak się wszystko dzieje naraz i jest takie przeładowanie tym napięciem.
Mhm. Tak.
Myślę, że takie powolne budowanie właśnie fabuły to jest dobry ruch.
Najgorzej dla mnie jako dla czytacza jest to, że na przykład jest koniec już książki, ostatnie zdania i jest tam właśnie taka akcja, koniec, otwarte zakończenie i nie wiadomo co dalej.
Mhm. Najgorsze. Tak, ja nie znoszę otwartych zakończeń. To zależy, bo jeżeli jest kontynuacja, no to takie otwarte zakończenie ma sens, ale najgorzej, jeżeli to jest jakaś jednotomowa powieść i po prostu zakończenie jest otwarte.
Tak, to inaczej, tak.
No to, to co zrobić? Ma, masz niedosyt wtedy i już w żaden sposób sobie tego nie zrekompensujesz.
Ale możesz sobie wyobrazić, co by było dalej.
No owszem, i w sumie możemy sobie własne zakończenie stworzyć, takie interaktywne, więc to też plus.
Tak. To też jest plus taki właśnie.
Więc jeżeli szukacie jakiejś ciekawej lektury z dreszczykiem na już, no myślę, prawie zimowe wieczory, to polecamy wam sięgnąć po książkę Igora Brejdyganta, po Szadź, nie będziecie żałować.
Polecamy. To skoro wybrałam numer trzy na początku, to została jedynka i dwójka. Logiczne, jakby na to nie patrzeć.
<laughs> Co ty powiesz?
Dobra matematyka. To teraz chcę numerek jeden.
No dobrze, to idziemy do jedynki. Tutaj troszeczkę bardziej gabarytowa pozycja niż Szadź, ale ładne wydanie w twardej oprawie, takie bardziej albumowe.
Ale ładne też wydanie.
I poniekąd, mówiąc wydanie albumowe, już sporo naprowadziłam, ponieważ jest to ilustrowana historia P R L u autorstwa Wojciecha Polaka pod tytułem Opresja. Więc jest to dokładnie, ale myślę, że adekwatny, jakby nie patrzeć.
Ciekawy w ogóle tytuł. Tak.
Jak pisze autor, ta książka powstała z dwóch powodów. Po pierwsze, poziom wiedzy o tak przecież nieodległych czasach jak historia państwa nazywanego Polską Rzeczypospolitą Ludową jest w naszym społeczeństwie bardzo niski, zwłaszcza wśród ludzi młodych i średniego pokolenia. Są bowiem siły i ośrodki usilnie pracujące nad utajnieniem prawdy o latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Po drugie jednak coraz więcej osób jest zaniepokojonych możliwością powrotu tamtych niechlubnych czasów, powstania swoistej P R L bis.
W książce ukazana jest szeroka panorama społeczeństwa żyjącego w systemie opresyjnym. Dzisiaj ogromną wagę przypisuje się do poczucia bezpieczeństwa każdego obywatela. W P R L-owego poczucia bezpieczeństwa nie było w ogóle. Każdy Polak zachowujący wierność Bogu, Kościołowi i ojczyźnie musiał liczyć się z represjami, pisze autor.
Nie musimy szukać, myślę, przykładów daleko. Kilka audycji albo audycje, nie, kilka audycji temu. Mówiłyśmy przecież o historii błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, który jest pięknym, ale też tragicznym przykładem takiej męczeńskiej postawy w tamtych czasach.
Tak. Zgadzam się.
To może przekartkujemy sobie książkę, co ty na to? Bo zachęciła mnie sama formuła, właśnie taka albumowa.
Mhm.
Bardzo cieszy mnie fakt, większość książek takich albumowych jest wydawana na papierze kredowym, którego ja nie znoszę w dotyku.
Tak, no jest, to prawda.
<laughs> Po prostu to jest mój bardzo duży taki sensoryczny, nielubiany bodziec. <laughs> I bardzo cieszy mnie, że to wydanie ma taki dosyć standardowy papier, który bardzo przyjemnie się kartkuje. Bez...
I ktoś by powiedział, że dla czytacza dotyk tutaj, jeśli chodzi o książki, nie jest ważny, a jednak jest.
Tak. O nie, ja bym polemizowała. Ja bym to tak samo jak jest podział na osoby, które wolą czytać wersje elektroniczne i na te, co lubią jednak ten szeleszczący papier pod palcami czuć.
To prawda.
Więc tu na pewno plus za formę tego wydania. Otworzyło mi się, o jeszcze zwróćmy uwagę na w ogóle liczbę stron, bo jest to dość yy, obszerna pozycja.
Ponad czterysta?
Ponad czterysta, tak dobrze strzeliłaś. W oczy mi się rzuciła też bardzo obszerna bibliografia, na której autor budował swoją książkę, a zatem mamy tutaj do czynienia z bardzo szerokimi zasobami, szerokimi źródłami, oczywiście autentycznymi, więc wszystkie dane, które gdzieś tam w tej książce napotkamy, możemy sobie jeszcze swoją drogą zweryfikować samodzielnie, jeżeli na przykład tematyka historyczna okresu P R L-u nas interesuje.
O, pięknie. Mhm. Ja chciałabym się zapytać, jakie są zdjęcia? Czy są kolorowe, czy są czarno-białe? Bo to mnie ciekawi, bo wielokrotnie się spotykałam z takimi właśnie książkami, gdzie na przykład są kolorowe zdjęcia, ilustracje, chociaż w tamtych czasach nie było takich właśnie kolorowych. I to mnie ciekawi, czy tutaj też są, czy jednak czarno-białe.
Tutaj, tutaj myślę, że pan Wojciech Polak poszedł w taką trochę autentyczność i posłużył się fotografiami czarno-białymi, bo przypominamy, że okres P R L u obejmuje nie tylko lata osiemdziesiąte, gdzie myślę, że najbardziej tak kojarzymy P R L z tym czasem.
No i to jest wielki plus. Tak.
P R L się rozpoczął praktycznie zaraz bezpośrednio po zakończeniu drugiej wojny światowej, więc to sięga już lat czterdziestych, gdzie tym bardziej tej kolorowej fotografii nie było w ogóle.
Dokładnie.
I na samym początku książki pana Polaka mamy na przykład fotografię z lat właśnie czterdziestych, z chyłku, z lat pięćdziesiątych i myślę, że nawet w czerni i bieli te fotografie przemawiają jakoś głośniej właśnie przez tę swoją autentyczność i brak takiego sztucznego.
Tak. Tak, niektóre właśnie książki, tak jak wspominałam, dają tą, ten, ten kolor, który jest, tak naprawdę jest niepotrzebny, bo jednak ta autentyczność więcej tak daje też wyobraźni i spojrzenie na te lata, które wtedy były.
Mhm. Ja czytam akurat dużo książek historycznych i, i jestem tego samego zdania, że nawet jeżeli ta oryginalna fotografia nie jest jakoś wysoce estetyczna, to jednak autentyzm tutaj odgrywa pierwsze skrzypce, że tak powiem.
Mhm. To prawda. Podkreślamy, że wydawnictwo to Biały Kruk, które właśnie wydało naprawdę bardzo, bardzo ładną książkę.
O właśnie. Polecamy do lektury, jeżeli ktoś się interesuje właśnie okresem P R L u, to zdecydowanie powinien po tę pozycję sięgnąć, a nawet jeżeli się nie interesuje, to uważam, że też powinien sięgnąć, żeby mimo wszystko tę świadomość historyczną budować, poszerzać i nie dać pamięci zginąć.
Tak, i wypełnić tą lukę przede wszystkim historyczną, o której nie wiemy, albo domyślamy się, ale nie wiemy do końca, jak to tam było.
Mhm. Otóż to. Otóż to. No i naszym systemem losowania został tylko numer dwa.
Tak.
Tak, w naszej audycji nie tylko mówimy o książkach, uczymy też liczyć. <laughs> To jest plus. Co, co tu mamy, Karolina, pod numerem dwa?
Widzę, że trzymasz dwie rzeczy.
No właśnie, to taka niespodzianka, ale
Nie rozwalaj znowu mikrofonu, błagam.
przepraszam, ja się po prostu ekscytuję tymi książkami i, i jest jak jest. Natomiast mamy <laughs> dla was dwie propozycje od pani Anny Pliś. Dwie książki, takie tworzące troszeczkę jedną całość, uzupełniające się. Dzieło pod tytułem Drzewo Jessego. Co to jest?
O,
Najpierw może zaczniemy od książki w twardej oprawie.
dobrze.
Już na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że bardzo urocze, takie estetyczne wydanie.
Tak, za, a te ilustracje są piękne.
Ilustrację stworzyła pani Karolina Kucharska i zobacz już, jakie, jakie ładne są okładki od drugiej strony.
No, mega.
Nie widzicie tego, ale musicie nam zaufać na słowo, że bardzo wysoką estetyką się charakteryzuje to wydanie. I też z takich kwestii technicznych na pewno plusem jest spora czcionka.
Przepraszam, po prostu <laughs> demoluję troszeczkę studio, ale <laughs> możemy na to nie zwracać uwagi. Duża czcionka, która na pewno ułatwi czytanie tym najmłodszym.
Duża czcionka. Mhm.
Plus książka jest przeplatana ilustracjami, więc w gruncie rzeczy aż tak dużo tekstu tutaj nie ma i nawet najmłodsi czytelnicy na pewno sobie poradzą sami z tą propozycją. Co my tutaj mamy?
Drzewo Jessego to niecodzienny przewodnik po wartościach ukrytych na kartach Biblii. To zaproszenie, by wspólnie z rodziną zagłębić się w historie biblijne, także te mniej znane i spojrzeć na nie przez pryzmat zwykłych, codziennych, dziecięcych przygód. To mamy w środku.
O, brzmi bardzo uroczo i bardzo zachęcająco. Co do struktury książki, to jedno opowiadanie na jeden dzień Adwentu. Przypominamy, dziś rozpoczął się Adwent. A zatem jedno opowiadanie zawarte w książce na jeden dzień Adwentu to doskonały sposób, żeby tak prawdziwie zaangażować się i doświadczyć osobiście oczekiwania na Mesjasza. Więc zajrzyjmy sobie do książki jeszcze raz.
Co tam w środku jest?
Właśnie, co, co my tutaj mamy? Książka wydaje się być dość schematyczna. Każde opowiadanie ma ten sam tak jakby wzorzec zachowany. Zatem zaczynamy lekturę od krótkiego, króciutkiego opowiadania. Fabuły oczywiście nie będziemy zdradzać. I każde opowiadanie jest uzupełnione o czytanie z Pisma Świętego. Mamy tutaj również modlitwę, która bazuje na czytaniu z dnia i autorka wychodzi również z inicjatywą i na koniec każdego rozdziału zadaje nam pytanie. Na przykład, jakich braków doświadczasz w swoim życiu? Czego najbardziej ci brakuje? Lub też, kto może być dla ciebie światłem, nadzieją rozjaśniającą ciemność? Myślę, że taka interaktywna forma lektury, szczególnie dla najmłodszych, to jest strzał w dziesiątkę.
Ale chyba też nie tylko dla najmłodszych, bo i rodzice też tutaj coś znajdą dla siebie.
Otóż to. Oczywiście, więc jeżeli jakiś dorosły czytelnik ma ochotę na, na taką lekturę troszeczkę lżejszą na czas adwentu, to oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie.
Ale coś jeszcze masz właśnie do tej książki.
No właśnie. Tak, bo mówiłyśmy, że mamy tutaj tak jakby dwie pozycje, które się uzupełniają. Teraz mamy przed sobą książeczkę w formacie A cztery. W miękkiej oprawie przypomina mi taki zeszyt ćwiczeń z podstawówki.
Tak, to prawda.
<laughs> Jest to cieńsza zdecydowanie książeczka pod tym samym tytułem, czyli Drzewo Jessego, ale jest to codziennik adwentowy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc zobaczmy, co tam na nas czeka.
Kolorowanki.
No, pokolorujemy sobie później, nie?
Mhm.
<laughs> I tak na przykład w książce myślę, że te treści były takie bardziej ukierunkowane na teorię i dające do myślenia, to tutaj mamy praktykę, dokładnie.
Praktykę.
I na przykład na pierwszą niedzielę Adwentu, to jest dzisiaj, czyli pierwszy dzień grudnia, mamy ponownie przypomniane czytanie z dnia i fajną zagadkę, znaczy zagadkę, zadanie. Rozwiąż labirynt, doprowadź każde drzewo po korzeniach do ziarenka, z którego wyrosło. Bardzo przyjazna forma, mamy tutaj również krzyżówki, rebusy, różnego rodzaju zagadki, kolorowanki, tak jak zauważyłaś. O, albo moje ulubione szukanie różnic.
O, fajne.
Tak, my czasem w redakcji, jak na przykład gdzieś nam wpadło w ręce takie pisemko dla dzieci, to bardzo <laughs> lubiliśmy szukać tych różnic i niech się dorośli nie śmieją, bo te zagadki czasem są naprawdę wymagające i nawet osoby dorosłe nie są w stanie ich do końca rozwiązać.
To prawda. To prawda. I niby łatwe, a jednak nie.
A nie, otóż nie. Myślę, że tutaj ukłony w stronę dzieci, które to rozwiązują w całości, bo czasem jest pod górkę i bez klucza odpowiedzi ciężko.
Myślimy z Agatą, że na pewno wam się spodoba i książeczka, i ta druga książeczka z ćwiczeniami, która też rozbudzi waszą wyobraźnię.
I myślimy, że to też świetna alternatywa na spędzenie czasu wolnego ze swoimi pociechami. Zamiast na przykład oglądać film albo tak czytać książkę w standardowej formule, to możemy razem przystąpić do zabawy. Myślę, że rodzice też tutaj wiele radości odnajdą. Mamy dla Was jeszcze jedną fajną informację, może ciekawostkę o.
Ciekawostkę.
Nie jest to stricte książka, ani nic do obejrzenia, ani też film, ani serial, ale taka wiadomość bardziej. Jeszcze z listopada, ponieważ poznaliśmy laureatów nagrody imienia Ferdynanda Wspaniałego za najlepszą książkę dziecięcą roku. Jesteś ciekawa, co tam się wydarzyło? Bo ja bardzo.
Tak.
Może na początku wam przybliżymy, czym w ogóle jest nagroda imienia Ferdynanda Wspaniałego.
Czy Ferdynand Wspaniały to nie był, to nie była książka o takim psie, Ferdynandzie?
Tą nagrodą honoruje się twórców najlepszej książki dziecięcej minionego roku. Nag- o, Karolina miała się rację. Nagroda, której patronuje kultowy pies z opowiadań Ludwika Jerzego Kerna, przyznawana jest od dwa tysiące szesnastego roku.
Pamiętam tą książkę, bo ja ją mam chyba w domu nawet. Moja mama mi ją czytała właśnie na dobranoc, dlatego mi tak się skojarzył ten Ferdynand Wspaniały.
Tak, to tutaj słusznie się pokierowałaś. W tym roku do nagrody nominowane zostało pięć książek. Być może ci słuchacze, którzy są rodzicami albo dziadkami i również gdzieś siłą rzeczy czy- czytają książki dla najmłodszych, skojarzą pewne tytuły. Pierwszą nominowaną książką była Hajda, czyli Beskid Beskitu.
Tekst i ilustracje Mani Strzeleckiej. Drugą książką była Silla, tekst Karolina Lewestam. Trzecią książką był Szalik o Wisławie Szymborskiej dla dzieci autorstwa Michała Rusinka. Autor wydaje mi się, że znajomy. Nie wiem, czy kiedyś go w audycji naszej jakiejś książki.
Możliwe, albo coś o nim mówiłyśmy, albo gdzieś nam coś mignęło.
Michał Rusinek. Coś mogło mignąć. Przedostatnią książką było Zbójeckie nasienie autorstwa Marcina Szczygielskiego i ostatnią była książka Ewy Solarz Ziemianie.
A laureatami nagrody imienia Ferdynanda Wspaniałego zostali w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Ewa Solarz i Robert Czajka za książkę Ziemianie.
My oczywiście gratulujemy i mamy nadzieję, że kiedyś przy okazji w jakiejś książce i opowieściach o niej się z autorką spotkamy.
No i chyba w tej audycji dzisiejszej naszej cudownej powiedziałyśmy wszystko.
Myślę, że tak. Ja bym oczywiście z tobą chętnie dłużej rozmawiała, ale nas ogranicza czas antenowy, więc no z dużą przykrością się musimy pożegnać, ale tylko na tydzień, bo już za tydzień wracamy do was.
Z wielkim uśmiechem na twarzy.
Otóż to. W takim razie życzymy wam miłego popołudnia, pięknej pierwszej niedzieli Adwentu i do usłyszenia.
I każdej następnej.
Otóż to. I do usłyszenia. Żegnają się z wami Karolina Kołacz.
I Agata Olszta. Cześć!
Pa!
W audycji Książka na fali opowiadamy o nowościach wydawniczych i o tym, co ciekawego w literaturze. Tu każdy mól książkowy znajdzie coś dla siebie. Daj się ponieść literackiej fali. Zapraszamy na audycję w każdą niedzielę po czternastej w Radiu Fiat.